Są gotowi, ja na pewno jestem, wy też jesteście. No i zobaczymy, cóż tu się będzie działo. Good luck, have fun. Już chyba bez nożówki będzie w takim razie, słuchajcie. To już będzie live, także szybko zrobimy sobie tą wróżbę na szybkości, żeby nie stracić już spotkania, czyli standardowo dobry skin to wygrana drużyny A, zły skin to drużyny B i jest kosa! Jezus Maria! A już się zaczęła jazda, bo to nie noże. Jezus Maria! Jezus Maria! I Bayonet Tiger to M9! Wow! Kosa! No nie wierzę. Kosy. Najpierw będą kosy, słuchajcie, także idealnie <laughs> się złożyło. No takiej wróżby, słuchajcie, dawno nie było, wam powiem szczerze. M9, Bayonet Tiger Tooth, słuchajcie, także chyba drużyna A gładko sobie poradzi tak naprawdę. A my zobaczmy sobie, co się będzie działo na... I to mi się podoba, że mnie lubią. Jakoś chyba jest trochę zryta, nie? Czy nie? Field tested, no właśnie. To teraz ostatnia w takim razie skrzyneczka. Tak jest. No i gówniany Rust Coat. Obsrany karambit, kurde, ale jest kosa. Battle Skirt, ja pierniczę. Ja pierdzielę, aż mi podskoczyło ciśnienie, nie? Kurde, blade. 154 euro. No dobra, tragedii nie ma, nie narzekam. <laughs> Tak jest.
Tego nie mogę, ale jeszcze mi się wydaje, że mam jakieś... A, no mam. Wiedziałem, że mam klucze Feniksa. Co tym razem nam tu dropnie? Co nam da? Mamy kosę? Dziękuję, dziękuję, my friend. Dziękuję. Jaka to jest kosa? Jasna pizda. Śledzia dostałem. Bagnet. Śmieć. Śmieć. Ale dobra, jest kosa, tak? Mamy kosę. Ja już tu myślałem, że tam jakaś, wiecie, kurwa, wymyśla. A nie, nie, jednak nie. Skrzynek, kurwa. Prawie 100 dolarów. Nie, 100 euro. Jej! Kosa! Kosa! Mam! Mam! Jest! Mam ci, kurwo! Co to jest za gówno?
Ale jeszcze z tych rewolwerowych skrzynek ja nic absolutnie. Nóż! Nóż! O kurwa! Jest! O! Popiół! Oluju! Akurat jak mówiłem, że nic nie dropnąłem, to poleciał.
Wow! Jest! Kurde, tyle skrzynek otworzyłem i w końcu jest! Wow! W końcu, jeju, teraz to mogę tak z czystym sumieniem powiedzieć, w końcu, po tylu latach! Bo naprawdę z pół roku już minęło, albo przynajmniej 2,5 miesiąca od ostatniego noża. Jest kosa! Najgorsze jest to, że najwięcej skinów do tej broni mi poleciało, a ja nigdy w życiu nie gram tą bronią. Nawet jak gram PM-ami, to gram na przykład P90. Albo Bizonem, ale tym nie gram, no. O! <laughs> Mam! <laughs> W końcu wiedziałem, że coś trafię. W końcu, w końcu! <laughs> Po tylu latach, w końcu coś trafiłem, no! Mistrz jest tylko jeden. Mistrz jest tylko jeden. Ha, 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 ha. Trochę porysowana ta kosa. Jest, kurwa, jest w końcu coś. Trochę porysowana. Zaprawiona w walkach. Ale jest kosa w końcu, w końcu, w końcu coś. To tak już musi być. Jest! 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 W końcu! W końcu! Jest! W końcu! Kurwa! Jest! W końcu! Easy! Easy! Po prostu easy! Widzisz to isamu? Widzisz to Izak? Easy peasy lemon squeezy! Mistrz jest tylko jeden! Tu, du, du. Mistrz jest tylko jeden! Tu, du, du. Mistrz jest tylko jeden i jestem nim ja! Jestem bogiem otwierania skrzynek. Jest w końcu! Widzicie to? Widzicie to? Ja ją dropnąłem, ja ją dropnąłem. Oczywiście pamiętamy o Nelisiu, który niestety został kontuzjowany podczas otwierania skrzynek. Mam kosę. Mam ją! Easy, kurwa easy.
Tutaj masz napisane, widzisz?
Dobra. Wierzę.
Ale nie, to razem powiemy.
Okej.
Wierzę w JP Armię Wszechmogącą, właścicieli internetu i wszystkich mediów, i w Denitrozyniaka, założyciela JP Armii, i syna jego jedynego isamu naszego, który począł się z Anki Kasprzyk. Narodził się idiotą, umęczony na kanale Pomoc Rawia EU. Wkurwiony, umarł, lecz pomagał, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zwalił konia, wstąpił do Pompa Team. Siedzi po prawicy Boga Nitra Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w rudą nymfę, świętego Graczyka rozpierdalacza, mistrza brandzlowanie, hejtu odpuszczenie, wody wiecznej chlanie, JP wieczne, amen. Dziękuję. Dobra, to teraz dobre skiny, to teraz dobre skiny.
Zobaczymy, jak to tam działa.
Sandra tu nie wierzy, Sandra tu nie wierzy.
Sandra, Hold my knees.
Lecisz, lecisz, twoja ostatnia skrzynka, żeby wygrać.
Jak ksiądz bitą śmietanę. Trzymaj.
Zobaczymy, co ci. Już ci jakiś czerwony przeleciał, bardzo ofensywny. Nie wierzę! Jaki Nie wierzę!
O, dobra, gówno, gówno. Dobra, gówno, Tam, to jest gówno, dobra.
Nie wierzę! Jaki? Jaki ziom! Nie wierzę w tego idiotę! Nie wierzę! Nie wierzę, kurwa, łeb mi będzie w kiblu pływał!
Ale wiesz co, ja się nie cieszę, <laughs> Nie cieszę się o kosę, bo ta kosa to jest gówno, ja ci mogę Ci się chyba nawet
Nie wierzę w to! Ja pierdolę! Najgorsze gówno ci dało, kurwa, siatkę safari!
Dobra, ta kosa jest gówniana, ale chodź, chodź.
Zaprawiona walka!
Nie wiesz co, sprawdź go.
Jest! Kosa, kurwa! Fisting kanalny! W końcu! Kosa, kosa, kosa!
To podwójne openingi to jest kurwa fart. Piona kurwa.
Ale kosa wjechała, no fisting kanalny!
Jaki fart jebany.
Coś, o!
I chuj. Będę dzwonić z hotelu, że ich obudziliśmy wszystkich.
Chuj im w dupę, kosa, łowcy!
<laughs> I chuj.
Jest!
Jaki fart i chuj.
Kosa! Sanderka, daj mi buzi! Daj mi buzi!
A mi też dasz, a mi też dasz.
Kosa! Jest kosa! Jest kosa, tak! Tak, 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 jest kosa! Jest bagnet M9, tęczowe utwardzenie! Ja pierdolę, jest kosa w końcu po takim czasie! Ja pierdolę, jest kosa! Ja cię kręcę! Bagnet M9, o kurwa!
Pano. Weź to skrzynię, weź to on. Cicho.
I to już z innej skrzynki, dobra. Następna. I co, i co, i co, i co, i... Oluju! No szłapcy! <laughs> Jak chuj, że kosę mamy, kurwa. Pierwsze otwieranie skrzynek i kosa. Ja cię kręcę. Ja cię kręcę. No nie wierzę. <laughs> Kurwa fistachio, jak to powiem graczowi, to będzie go dupa bolała, ale chuj, zajebiście.
Nie, ziomeczki, nie jest fajnie. Zbliżamy się do końca tego historycznego openingu z dupy, który naprawdę... A! Jest! Jest! Kurwa! Jest! Jest! Jest!
Wróżbą. Czekajcie, zamieszamy, zamieszamy. Dobra, wystartowało. Dobra, patrzymy, co nam wyleci. Kurwa. Jest! Jest! Kosa, kurwa, kosa! Ja wiedziałem, że ja mam szczęście. Bajonet, kurwa, pięknie! Widzicie, tak się bawi, kurwa, bieda. Biedny opening, zastawiłem, kurwa, trzy krowy. Wszystko i od razu jest. No pięknie, kurwa, pięknie. To mi się podoba. Kosa siedzi. No nie, aż zobaczymy w ekwipunku, nie? Lekko używana, kurwa, no.